Minęła właśnie osiemnasta w Radio Bali.
Powiedz widzom, gdzie jesteś?
Jestem właśnie na Bali. Na Kuta Beach.
I co tutaj robisz?
Surfuję. Tak się żyje.
Po internecie?
Nie, ja akurat surfuję na falach, a na
A że taka aktyw jesteś?
Tak, tak wiesz, tu, tu, tu.
I że sport? Pokaż mi widzom. No nie powiem, że nie.
Także tak to się żyje. Surfuję sobie, możecie sobie luknąć tam. Dzisiaj fale były słabe, aczkolwiek daliśmy radę.
Poleca pani?
Bardzo polecam tę wyspę. Akurat znajdujemy się na...
Co panią tu najbardziej urzekło?
Eee, co mnie urzekło? Zachód słońca, no i oczywiście surfing. Także deski, fale, wielkie fale. To jest najlepsza szkoła na Bali w sumie. Się z nią uczyłyśmy, teraz my uczymy.
Czy już kolejka fanów do selfie do ciebie tworzy?
Uczymy. No, ale teraz nie mogę, bo udzielam wywiadu. Także tutaj się dzisiaj surfuje, fale były różne.
<laughs>
E, no...
A pani z jakiej telewizji przyjechała?
Ja akurat T V N.
<laughs>
Ale T V N Bali.
Czy znalazła pani tutaj e, towarzysza życia, czy tutaj męża?
E, męża jeszcze nie. Tak, no deskę. Tak, deska mój Lion jest całkiem, jest duży.
Uuu.
Coś jeszcze mogę dodać? Deskę trzeba umyć chyba, co?
Pokaż siniaka.
O, właśnie, to państwo siniaka nie widzieli. W pierwszym dniu surfowania, tak o, tak tu, tu, ładnie się, ładnie, to taka mała sznytka, ale no nie boli, no nie boli, no.
No ładnie się prezentuje fioletowy.
Znaczy nawet jeśli boli, to nie powiem, że boli, bo przecież trzeba surfować dalej.
Trzeba się poświęcać.
No tak, no ludzie czekają, trzeba...
Przecież nie dla wspomnień.
Przecież chyba nie dla mnie. Prawdaż? Yy, pozdrawiam.
I twoja brewka również.
Monika Witek, yy, Radio Bali, dziękuję, dobranoc. Minęła właśnie, która?
Jedenasta.
jedenasta w Radiu Bali, witamy.
I nasze suknie też.
Znajdujemy się właśnie w Uluwatu Temple, jedna z najbardziej znanych świątyń na Bali. No i zobaczymy, co nam tu pokażą. Straszą tylko małpami. No.
Porwie ci kapelusz.
Zobaczymy.
Ale Monia powiedziała, że jak...
<laughs> Że jak małpa mi zabierze kapelusz, to ja jej...
<laughs> Nie powiedziałaś, zabierze.
<laughs> to ja jej też zabiorę coś. <laughs>
<laughs> Życie.
Eee.
Tak ładnie mówiąc. Monia znalazła swoją zaginioną siostrę.
Patrz, nie chcę się powiedzieć, ma naleśnika tego, co my wczoraj jadłyśmy.
Co ty? Takie rewertasy?
No patrz, z czekoladą nawet. Daj kawałek.
Wspaniale. Zgłodłaś?
No?
Znajdujemy się w Puszczy Amazońskiej. Strach trochę. Małpy grasują, walczymy o życie.
Małpy atakują. Właśnie byłyśmy świadkiem ataku. Podrapała jedną z pań. Drugiej zabrała kapelusz. To nie ma żartów. I to nie wiadomo skąd wyskoczy.
Boimy się, że nam też coś zabierze.
Albo z prawej, albo z lewej. Nie wiem, ja patrzę w prawo, ty w lewo, co?
Dobra. To ja jeszcze w górę spojrzę.
To idziemy. Dobra, to ja do tyłu.
Jesteśmy tutaj same, samiutkie.
Trochę strach.
Zaraz zapadnie mrok. Zmrok.
A my po prostu maszerujemy w tych spódnicach, to nawet się uciekać nie da przecież. Zaplączesz się i co?
I po tobie.
Dobra. Wydaje się teraz cicho dość, nie?
Jakbyście coś widzieli,
To krzyczcie.
to krzyczcie. Jakby nas nie było za piętnaście minut, to zgłoście to na policję. <laughs> Już się kameruje. <laughs> Ale możesz się jeszcze poprawić. Nikt nie zobaczy. czterdzieści stopni, my w sukienkach. Nie da się, nie da się tak funkcjonować.
No ale trzeba zobaczyć coś oprócz. A żeby ludzie nie myśleli, że Bali to jest co to domki na wodzie.
Domki na wodzie, rajskie plaże, drineczki.
Nie, nie, nie. To nie to.
Nie, to nie jest Bali.
Także Bali to to. To jest właśnie to. Klify.
I free toilet.
O.
Wow.
Zawsze jest przynajmniej dwa tysiące.
Tak.
Także klify, przyroda, świątynie.
Świątynie.
Rajskich plaż to wy tu nie zobaczycie. Chyba że
To nie Bora Bora, to nie Malediwy. To nie Wietnam.
<laughs> dla surferów, owszem, miejsca są. Ale do pływania albo do opalania na białym piaseczku mm,
Jeśli chodzi o imprezy, to też ciężko, bo
ciężko.
no piwo jest drogie.
<laughs> Żeby tylko piwo.
dziewięć złotych za butelkę.
A ile absolut?
dwieście osiemdziesiąt. Lajtowo. To tak na przystawkę.
Dziękuję.
<laughs>
Znajdujemy się dalej na terenie świątyni Uluwatu. Jest przepięknie, tylko jest strasznie gorąco. No jest cudownie. Jest to świątynia, powiem coś mądrego. Świątynia Boga Morza albo oceanu, albo bogów raczej, bo oni mają ich kilku. To było mądre.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie udawaj, że coś wiesz.
I co więcej mogę powiedzieć? To jest strasznie gorąco, chce nam się pić. I chyba spadamy.
Wróciłyśmy do cywilizacji. Odpalamy naszego skutra. I lecimy przed siebie.
Było ciężko, to znaczy było gorąco, może nie ciężko.
Musimy się dopoić.
I nawodnić. W sumie to to samo, ale nawodnić w sensie z zewnątrz też. Czyli wskoczyć do Oceanu Indyjskiego i tyle, no.
Lecimy na jakąś plażę.
No, lecimy.
Robert Makłowicz w podróży. Witamy.
Nie boisz się takiej?
Nie, bo mam śmieszne.
W sumie tu mamy na papierochy. Można by
Szczepiłam się.
My się zamawiać, jak to jest? Nóżka czyjaś. Ale, ale upieczono ładnie bardzo.
Czy ja? Nie no, generalnie ostro.
Ale dobrze, piętnaście kosztuje, a w knajpie czterdzieści. Ledwo się dogadałyśmy, ale jedzonko się zgadza, kurczak wchodzi.
Tofu. To było łatwiejsze do zrobienia niż bicie jajka na patelnię, więc whatever. Skoro tak, to niech będzie. Kurczak w sumie dobry.
To jest. Micha ryżu, jedziesz dalej. Usta pali, bo to jest wszędzie ostro.
Coś tam hałasuje, co ona robi?
Bije jakieś kurczaki na obiad. Da się na Bali tanio żyć, ale trzeba jeść w takich miejscach. Wsiadamy dalej naszą skuterem.
Ale bardzo dobre to siebie.
Lecimy.
Teraz w końcu na plażę i tak jest.
Uwaga, jedziemy, ruszamy.
Tak, najedzone.
Teraz nie działa,
Wiatr w włosach jest.
Wiatr w włosach.
Ale patrzcie, jaką mamy furę tu z przodu, no jest mega.
Patrzcie. sto dwadzieścia ciśnie sto czterdzieści, wybuchnie zaraz licznik.
Plaża, nie? Czy chciałaby Pani coś powiedzieć o tej podróży?
Zdejmujemy nasze turbo helmety.
Jak było?
Plus czterdzieści, ale zrobili je z polarkiem, jakby ci czasem nie było. Żeby ci nie było zimno. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy.
Czy Pani też tutaj siedzi?
A pani po co tu przyjechała?
Yy, obejrzeć surferów.
I gdzie oni są?
No właśnie zniknęli. Pewnie dlatego, że my przyjechałyśmy.
Nie. No i co?
No fal nie ma. Ja nie wiem, kto to mówił, że to jest zabójcza fala tutaj.
No ale to w takim razie kiedy będzie ślub?
No nie wiem właśnie. Może w ostatni dzień? On mi piecze.
To panią piecze.
No,
Dlaczego?
skórę zdarłam.
Dlaczego zdarła pani skórę?
No bo, bo mi przeszkadzała.
Dlaczego pani się nie smarowała?
Smarowałam się właśnie.
Za późno, za mało.
Smaruję się ostatnio cały czas.
Ostatnio to już za późno. Od pierwszego dnia się powinno, pięćdziesiątką.
A kto to mówi?
Z piętnastką mi do twarzy.
O. Trzeba się smarować. Tak wam, taką radę wam dam na przyszłość.
I później nos, z nosa skórka schodzi.
Chodzi skóra. No jak ja będę teraz na zdjęciach wyglądać?
I tak jak zawsze.
Zajebiście? A teraz jak wyglądam? O, jeszcze tu się posmaruję. Okej, o, już. O. Wklepujemy. No i nosek będzie zdrowy, nie? Piętnastka, polecam. Nie ma się gdzie położyć.
No nie ma no, na kamieniach siedzimy. Mrówki naokoło, plaża beznadziejna, patrzcie, woda w ogóle turkus? Miała być niebieska.
Słońce jakoś za gorące.
No. Tragedia. Nie mam więcej nic do powiedzenia.
No to żegnam.
Dziękuję. Tak, znajdujemy się właśnie no w raju.
<laughs>
<laughs> Coś więcej mogę powiedzieć. W prywatnym raju przyszłyśmy na relaks.
Prywatnym, proszę dodać.
Właśnie, prywatnym raju, bo jak widać albo nie widać.
Widać, widać.
Wokół nie ma nikogo oprócz mnie i operatora kamery. No jest fajnie, jest naprawdę spoko. Witam Państwa z baru Single Fish na skale, który znajduje się w Uluwatu i jest przecudownie. Oglądamy właśnie zachód słońca i jesteśmy w raju z każdego względu. Myślę, że kamerą nie da się tego nawet objąć.
Może coś tam się trafi.
Tam się trafi. Tam sobie jeszcze surfują gorzelki,
Takie malutkie ludziki.
perełki małe na zachodzie słońca. No jest najlepiej na świecie.
Czego ci brakuje?
Piwa. <laughs>
<laughs> Myślałam, że surfera. <laughs>